Dobra, i zaczynamy kolejny. Dostaliśmy kolejną misję od dowództwa. 23 MB na sekundę. My i nasz skład jedziemy. To będzie fajne, my i nasz skład jedziemy. Rarararam. Dobra, idę odważny jako pierwszy. Mieli broń, prawda? Dobra, słyszę cię tam, gnoju. Dzięki. Ty też.
Going into cuff.
Dobra, tutaj jest czysto, drużyna, idziemy. Teraz najgorszą rzeczą w tej misji jest to, że przez te barierki nic nie widać. Teraz mogą dosyć łatwo tutaj capnąć. Tak, na wszelki wypadek. Tak. No właśnie tego się bałem. Dobra, załatwiliście go? Nie. Byśmy jeszcze tylko na dole sprawdzili. Powiem, że na dole też siedzieli czasami. Dobra, no zatrzymajcie go. No, skuj go szybko, ja ci coveruję tyły. Dobra, jak na razie dobrze. Tamte chyba drzwi są wszystkie nieotwieralne. Przydałoby się też patrzeć może jednak do tyłu. Dobra, dobrze. Myślałem, że to manikin. Dobrze, że postanowiłem nie strzelać. Dobra, to pomieszczenie mamy wolne. Jak tam magazynek? Jeszcze jest dobrze. Dobra, nie pakuj go. Dobra, ocaliłem cię, gościu. Weź się, kurwa, rusz stamtąd.
I got cuffed. Good. Moving into handcuff. Evidence. Good to go.
Dobra, mamy. Coś zrobię. Uwolnij, zaprowadź ład, zaaresztuj Michaela. No, spróbujemy. Jak na razie idzie nam dobrze, koledzy. Nam został tylko jeden budynek, to już powinno być wszystko clear.
Suspect down. Wounded.
No, koledzy, ale ja tam nic nie widzę. Żyjesz? Żyjesz, masz chyba więcej lat ode mnie.
Zip up and good to go.
Okej. Czy tak jakby już to skończyliśmy?
Cuffs are on.
Wow, widać, że gracze Call of Duty.
Got him.
Odsunąć się. No, macie za to fajne pluszaki. Tyle muszę powiedzieć.
Lead to TOC. Civvy is ready.
Okej, wszystko. Super. Pewnie wszystko. Wiem, że tu są jeszcze jakieś rzeczy, ale trudno. Udało nam się.